Adam Sobolewski, Echo Ełku. Panie wojewodo, czy ja dobrze zrozumiałem, że strategia administracji rządowej, jeśli chodzi o te protesty rolnicze, to będzie polegała między innymi na tym, że część tego zboża technicznego z Ukrainy ulegnie takiej fizycznej likwidacji?
Znaczy, generalnie jest to nie strategia rządowa, tylko to jest element wypracowany na poziomie naszego województwa wczoraj. To jest moja propozycja osobista, dlatego że zboże techniczne w zamyśle powstało wtedy, powstaje zawsze wtedy, kiedy jest możliwość wykorzystania go w innym obszarze niż spożywczym.
Mhm.
Tak? Wszyscy wiemy, że zboże się nadaje również do spalenia i jest to dobre źródło energii, jeżeli chodzi o energię cieplną. Wiemy, ile kosztuje dzisiaj prąd, ile kosztuje dzisiaj ogrzanie mieszkań. W związku z tym jest to też sposób na to, żeby pozyskać tanią energię. Dlatego skoro rolnicy mówią, że była pszenica kupowana po 50 zł, to umówmy się, za tonę pszenicy żadnego opału takiego nie kupimy, w związku z tym jest to możliwe do wykonania. A skoro się mówi o tym, że zboże, które zostało wyhodowane w warunkach, można powiedzieć, dużego obłożenia środkami ochrony roślin, które często są niedopuszczalne w Unii Europejskiej, w związku z tym wpuszczanie je do spożycia jest bardzo niebezpieczne. Dlatego taka forma na pewno byłaby dobra. Co do biopaliw, to musiałby przejść wstępne badania, bo żeby ten spirytus nie został wykorzystany do celów spożywczych, tylko do celów też, że tak powiem, energetycznych, tak, lub do paliw płynnych.
Czyli to jest taka propozycja recyklingu jakby, tak?
Taka propozycja nasza, wypracowana w zespole wspólnie z rolnikami wczoraj. Chciałem też o tym powiedzieć, że po raz pierwszy przeszliśmy właśnie z wysłuchania petycji do szukania rozwiązań, bo mnie osobiście poraziła sytuacja, kiedy usłyszałem, że 20 milionów ton jest w Polsce dodatkowo.
Mhm.
Nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, że Polska produkuje 38 milionów ton pszenicy średnio, znaczy zbóż przede wszystkim wszystkich. Z tego 30 milionów konsumuje na miejscu, 8 milionów eksportuje. Dzisiaj mamy ekstra w magazynach 20 milionów, nie wiem jeszcze ile wcześniej przyjechało. I mamy pełne magazyny Polaków, rolników też w magazynach. Ja podejrzewam, że to jest skala na poziomie całej rocznej, zeszłej rocznej produkcji jest u nas w magazynach. W związku z tym jest to bardzo niebezpieczna sytuacja przed kolejnymi żniwami.
Mhm.
One muszą być rozwiązane do tego czasu, dlatego że raz rolnicy nie mają środków na sprzedaż, nie mają gdzie tego zboża sprzedać, ponieważ cały czas na rynku gdzieś jest z boku dopuszczany, że tak powiem, tani towar, pozakonkurencyjny, jeżeli chodzi o ceny. I to jest bardzo niebezpieczna sytuacja i trochę żałuję, że rolnicy nie zasygnalizowali tego problemu trochę wcześniej, kiedy były wybory parlamentarne, kiedy osoby, decydenci, którzy byli za to odpowiedzialni, bo afera zbożowa powinna się nazywać aferą graniczną, w niekontrolowany sposób wjechało bardzo dużo tego towaru do Polski. Niby miał być kontrolowany, że prądy wjeżdżało na Litwę, wracało albo nie dojeżdżało, albo wracało z powrotem, albo do portu i z powrotem pełne wjeżdżały z portu, czy do Niemiec też wracały. Tak więc tutaj takie sytuacje, które opowiadają rolnicy, Daje im wiarę, powiem Państwu, dlatego że pokazując ostatnie fotografie z przejść granicznych, kiedy na terminalach gazowych jest przywożony rzepak dzisiaj do Polski, to świadczy o tym, że problem jest i to palący problem jest. Tak więc tutaj jako rolnik też, osoby utożsamiające się ze środowiskiem rolniczym, jako członek Polskiego Stronnictwa Ludowego, utożsamiającym się z tym środowiskiem, uważam, że problem jest palący, który trzeba szybko rozwiązać. I to na niwie Unii Europejskiej, dlatego że jeśli chodzi o zamknięcie granic Polski, to nie są granice Polski, to są granice Unii Europejskiej. A to wymaga niestety konsultacji z Unią Europejską.
Dziękuję.